Słuchajcie, wreszcie. Wreszcie! Mamy to. Wy już pewnie wiecie po tytule filmu, co jest grane. Mamy to. Komputer nowy. Jest. Będzie działać. Spaczka. Ja sobie ją tutaj w sumie najpierw z folii. Mam nadzieję, że nie padnie mi bateria w kamerze, bo jej nie ładowałem trochę czasu. Okej. Dobra, teraz trzeba być ostrożnym. To potem. Ostatni raz, słuchajcie, robiłem unboxing mojego poprzedniego komputera w 2011 roku, czy tam 12, jak miałem swój kanał na YouTubie w wieku 12 lat. Damn. I jest powtórka z rozrywki, to było w tym samym miejscu, słuchajcie, co jest teraz. I wszystko się zgadza. MacBook Pro 13, 1,4 GHz, 16 GB, 256 GB dysku. Tak to wygląda. I w końcu wchodzimy na trochę większą jakość, bo mój poprzedni Mac, słuchajcie, miał lat w tym momencie już z 9 ponad ma lat, słuchajcie. Mimo że dalej zrobiłem na nim płytę ostatnią, która się ukaże niedługo, to już pora na zmianę i ta płyta była pięknym dopełnieniem tego wszystkiego. Chciałbym nagrać ten moment, nie? Wiecie o co chodzi. Ach. Sorry, skarpetki trochę brudne mam. Jest nowa maszyna. Potem wam poopowiadam, czemu wybrałem konkretnie taki model, bo się trochę pozmieniało w trakcie. Ty, jak się to wyciąga? A, no tak. Jest. I teraz w środku oczywiście tam ładowarka, nie ładowarka, naklejki. Ale ja chcę już to mieć w swoich ręcach. Piękna sprawa. Piękna sprawa. I jabłuszko. Zobaczcie sami. Dobra, słuchajcie, przetestowałem sobie już trochę nowy sprzęt. Mamy 14, a odpakowywałem go tak koło 11, coś w ten deseń. Więc 3 godziny sobie z nim popracowałem. Wiadomo, trzeba było zainstalować oprogramowanie, jakieś takie pierdoły. No i wgrałem sobie tam Logica, Final Cut'a, wiadomo, programy, z których korzystam na co dzień. I wziąłem ten materiał z unboxingu, pomontowałem sobie dla testu, dlatego że muzycznie nie boję się o tego Maca, totalnie nie boję się o to, jak on wypadnie, jeżeli chodzi o pracę w Logicu, bo wiem, że no, to będzie mistrzostwo świata i nie ma co gadać. Wiadomo, gdzieś tam sobie odpaliłem jakiegoś tuna na odsłuchu, Tak samo ten Mac sprzed 9 lat, jak ten 0, 0 z 5. Natomiast w montażu no już widzę dużą różnicę, a to, co teraz nagrywam, nagrywam w 4K, żeby sprawdzić, jak będzie mi się montowało właśnie materiały w 4K. Co to jest za MacBook i czemu MacBook i tak dalej. Szybkie wyjaśnienie i szybkie w ogóle, szybko opowiem, dlaczego z Maców konkretnie korzystam. Ten model to jest nowy, zaprezentowany na początku maja MacBook Pro 13-calowy. Jest to wersja bazowa, rozbudowana jedynie o 8 GB RAMu więcej, czyli mam tutaj 16 GB RAMu. Nie jest to ten model za 10 tysięcy, o którym Wam mówiłem, dlatego że słuchajcie, tydzień temu, 2 tygodnie temu jakoś, Apple ogłosiło przejście na nową architekturę procesorów ARM, która będzie mega potężna. I ja uznałem, że skoro Apple planuje tak gruby ruch, jakoś niedługo, podejrzewam, że to jest kwestia, no powiedzieli, że za 2 lata wszystkie ich komputery będą na nowej architekturze. Nie wygaszę się, mordo. To stwierdziłem, że nie będę brał sobie kompa za 10 tysięcy na te powiedzmy 6-7 lat, tak jak ten mi starczył na 8, tylko kupię sobie tę trochę tańszą wersję. Ja jestem dosyć mocnym power userem. Kupię sobie tę tańszą wersję tak, żeby powiedzmy za 3-4 lata zmienić na nowy. To znaczy na troszeczkę krócej tego MacBooka kupiłem, ale to wciąż są lata i to wciąż będzie mi żyło prawdopodobnie dużo dłużej niż PC z Windowsem, bo po prostu tak działają Maci, że żyją, no może nie 2 razy dłużej, ale tak z półtora raza, może nawet do 2 razy dłużej żyją. No spróbujcie sobie na PC z 2011 roku nagrać kawałek z odsłuchem na żywo. I tutaj przechodzę dalej płynnie do faktu właśnie, dlaczego Mac. Uwierzcie mi, 8-9-letni komputer, wszystko jakby łykał mi i w montażu, znaczy w montażu już właśnie troszeczkę gorzej, ale muzycznie nagrałem na tym dwie poważne płyty, gdzie w projekcie i często były instrumenty grane, bo sam gdzieś tam bicik kleiłem i po kilkanaście ścieżek wokali, każdy z nałożonymi efektami. I okej, to nie było idealne doświadczenie, ale no spróbujcie to zrobić na 9-letnim pececie. No nie wiem, dlatego nie ma co porównywać cyferek, bo to ma czterordzeniowy procesor i5 ósmej generacji 1,4 GHz. Ja wiem, że to nie brzmi zachęcająco, ale uwierzcie mi, że to, jak to działa, żaden PC, który by miał podobne specyfikacje, nie mógłby się zbliżyć do tego, głównie przez oprogramowanie. I właśnie dlatego używam Maca. Ja pamiętam, jak mówiłem ostatnio, że chcę sobie kupić Maca za 10 tysięcy, to jakiś chłopaczek mi pisał, gdzie ta Maca za 10 tysięcy, ja ci za 5 złożę taki komputer na jakimś Ryzenie czy coś. No nie, no nie, jakby ja rozumiem wasze podejście, ale tutaj cyferki się nie sprawdzają.
No i co? Potestowałem sobie montowanie, zauważyłem plusy i minusy tego urządzenia. Po pierwsze, grzeje się, to znaczy to był jeden z argumentów za tym, żebym kupił jednak droższą wersję, bo ten MacBook w środku ma tylko jeden wiatraczek, jeden wentylator, jakby takie pojedyncze chłodzenie. Ten w wersji za 10 tysięcy ma to chłodzenie rozbudowane podwójnie. No myślę, że byłaby duża różnica, ale i tak w porównaniu do tego, co miałem wcześniej, nie narzekam. Co jeszcze? Słuchajcie, no mały on jest, on trochę mały jest, to znaczy wydaje mi się, że w Logicu na ścieżkach muzycznych mógłbym pracować bez problemu, natomiast już tutaj w programie do montażu to okienko z wideo jest bardzo małe, kiedy mam te wszystkie wtyczki, te wszystkie efekty gdzieś tam po bokach, te panele porozkładane. No małe to wszystko. Dlatego będę używał monitora zewnętrznego, w sensie to jest iMac w ogóle z 2010 roku, który u mnie służył, po prostu dostałem go powiedzmy z odzysku i służył u mnie jako zewnętrzny monitor. I teraz też będzie, z tym, że nie mogę go podłączyć. Dlaczego? No bo jakby ktoś nie wiedział, MacBooki jedyne co mają to złącza USB-C, nie ma i wejście na słuchawki. Ja mam tutaj dwa złącza USB-C. I tak jak pokazywałem przy unboxingu, przejściówka. Taka przejściówka, no ja zadałem za nią 200 zł. Ma tutaj, wiadomo, rozszerza nam taki jeden port USB-C, właściwie to Thunderbolt 3, tutaj mam akurat 3 USB, ładowanie, wyjście HDMI i wyjście na karty SD i microSD prawdopodobnie. Także to jest coś, co mi wystarcza do pracy teraz. Kupiłem ją po prostu na szybko. Natomiast mam upatrzoną jeszcze drugą taką przejściówkę, która będzie bardziej tutaj stała jako dock. I będę po prostu, kiedy będę przychodził z tym laptopem, będę go gdzieś brał, będę wracał z tym laptopem i będę tylko wpinał jedno złącze i ładowanie, monitory, klawiatury, myszki, wszystko mi się zacznie automatycznie podpinać. Także to jeszcze jest kwestia czasu. A jeżeli chodzi o ten monitor, komputer, to jedyne wejście, jakie ten iMac ma, żeby służył jako monitor, to jest mini DisplayPort. No i też zamówiłem sobie, tylko że mamy dzisiaj piątek, pewnie dopiero w poniedziałek przyjdzie do mnie kabelek mini DisplayPort. Na vlogu to zobaczycie. Ten Mac poleci sobie chyba gdzieś tam na inne biurko, jako jakaś taka maszyna zapasowa. Planuję też kupić jeszcze jeden monitor, który będzie stał właśnie tutaj. Ten Mac przejdzie tutaj z boku, tutaj będzie MacBook, nie wiem, czy to widzicie w ogóle. I wtedy będę miał w ogóle tutaj pod spodem peceta i będę mógł się switchować między pecetem a MacBookiem. Kiedy będę chciał grać w gry, będę miał wszystko przy jednym biurku. To jest dosyć istotne. Będę miał wszystko przy jednym biurku i wydaje mi się, że to jest fajna opcja, bo no, mam tam drugie biurko z pecetem, gdzie streamuję, gdzie gram w gierki.
Fajnie mieć wszystko przy jednym biurku, a to drugie biurko będzie takie... Coś z nim wymyślę, uwierzcie mi, ja jestem kreatywnym gościem. Także może jeszcze wieczorem się zobaczymy, jak tutaj coś porobię ciekawego, jak coś przekminię. Jestem zadowolony, cieszę się, że w końcu mi się udało kupić MacBooka. Ej, ej. Słuchajcie, nie ma co dużo mówić, ja nie też tak, że jakoś się tym podniecam, że jestem w jakimś szale, ale no jestem zachwycony tym komputerem. To jak szybko, jak przyjemnie mi się montowało ten film, jakby jedyne co robi, to zachęca mnie do robienia kolejnych filmów. I dzisiaj myślę, że sobie posiedzę, poszukam pomysłów i naprawdę od tego tygodnia lecimy naprawdę na grubo z kanałem, bo tego mi było trzeba. Ostatnie 8 lat, jak <laughs> miałem pierwszy kanał na YouTubie, jak założyłem ten kanał, siedziałem na jednym starym Macu, gdzie z roku na rok to montowanie, jakieś nowe rzeczy, które się pojawiały, były po pierwsze dla mnie niedostępne, po drugie no nie było to super przyjemne. Tutaj wrzucam sobie materiał 4K, wszystko śmiga. I to jest dla mnie w ogóle mega zajawka teraz, jakby wraca mi w ogóle zajawka na montaż, możecie to zobaczyć zresztą po tym filmie. Subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, dajcie znać w komentarzu, jak macie jakieś pytania co do komputera, chętnie wam odpowiem, chętnie też doradzę, bo naprawdę siedzę trochę w tym świecie Apple i te MacBooki obserwuję, bo jestem trochę maniakiem technologii. No i nic, widzimy się niedługo, serio niedługo, bo ja teraz to będę tłukł filmy z takim sprzętem. <laughs> Pozdro!